O, cześć sieman.
Hej.
Cześć sieman, z tej strony Stepson. Dzisiaj znowu nagrywam Hide and Seeka z moim bratem Ciotem.
No. Ja też. I tutaj jest fajna kryjówka, ale bardzo trudno się tu wcisnąć.
Czekaj. Ej, w ogóle ja nie mogę.
I tyle.
Dobra.
I możemy patrzeć.
Aha, ale nie wiem, coś mi się blokowało. Idziesz za mną?
Nie.
To chodź na dół, na dół jestem, na dole.
Okej. Jestem. No, halo.
O.
Halo. Hej widzowie.
Ej, nie mogę. O, dobra.
Subskrybujcie kanał.
Tak, u mnie tak samo.
Będzie trochę przerw. Będzie trochę przerw w tym odcinku.
Trochę. Ej, ale wiecie, co zauważyłem? Wiesz, co zauważyłem? Widzowie też słuchajcie. Ej, że w ogóle widzowie ogólnie, o, ty typiara jakaś, że ogólnie więcej osób, znaczy wyświetlenia są większe niż łapy. Łapki w górę. Ej, on w ogóle nie ten. Gdzie ty jesteś?
Na dole. Może mnie nie znajdzie.
Aha, dobra. Rozumiem cię. On się w ogóle nie rusza stamtąd.
No. To wygrana runda.
No tak, wygrana runda jest, bo on nie rusza się totalnie nadal.
No.
Ja w ogóle próbuję zobaczyć, gdzie ty tam jesteś, ale nie mogę cię znaleźć. Ale dobra, zobaczmy sklepu.
No. No.
Ciuchy. Ej, i widzowie, to są ciuchy. To są ciuchy, tak?
No.
To są, chcecie mi powiedzieć, to są ciuchy. Emotki to są ciuchy, bardzo ciekawe.
Mhm.
Ej, już dwie osoby padły, nie wiem jakim cudem.
A wiesz co? Sebek? Widzowie, no ja dzisiaj sobie kupiłem Jakuba,
No. Jakiego Jakuba?
a nie pandę.
A wiem.
I bardzo fajne z tymi kamerami. Nagram wam jutro odcinek, jak się stawia kamery.
Mi jeszcze brakuje. Mi brakuje do pandy jak około 43. 43 mi brakuje, a do Jakuba mi brakuje jakichś 13. A więc musimy wygrać tą rundę to w ogóle.
Mhm.
On się nie ruszy, więc można tam pójść na spokojnie.
No.
No. A ty tu, ej, jakbyś się ukrył pod schodami, to by była klasa. Szczerze. Mogą cię tutaj zobaczyć, ale no tymi.
Jakimi?
Czekajcie, nie to włączyłem. Patrzcie, widzicie mnie? Jakbyście tutaj się ukryli, to mogą cię tylko tutaj zobaczyć, nie? Ale tam, gdzie Szczepan się ukrył, no, czyli tam, To jest bardzo mała szansa. Słuchaj, czekaj, chodź. No, pomachał mi, cześć, cześć.
<laughs>
Chodź na górę, albo dobra, tam może zostań, ale on w ogóle nie zaczął nawet. Minuta mu została, a on...
Materiał grul. O, 10 kredytów. Jak dwóch znaleziono?
Czekaj, gdzie on? Materiał Grul. Ej, czemu on się nazywa materiał? A bo on wyszedł pewnie, wiesz?
A.
Jakub jest fajny ten? Czy taki średni?
No, fajny.
Czy lepszy panda, szczerze mówiąc?
Nie no. Wiesz, Jakub ładniejszy dla mnie i tańszy. I widzowie, jak to słyszycie, no to tam klikacie w mój kanał w społeczności i o nie! Sebek. No i tam macie takie społeczności i głosowanie.
Da tu na pewno jakąś emotkę. Ej, jakby co?
A ja mam już wygraną rundę.
Ej, posłuchajcie. Ej, posłuchaj, Alek. Alek, ale ja cię nie łapię. My siebie nie łapiemy, taka jest zasada.
No.
Pamiętaj, Alek, że my teraz nie możemy teraz takich długich filmów, bo mi ten montaż zajął przynajmniej pół godziny. Słuchajcie, widzowie, bo ja musiałem dwa razy montować, ponieważ mi się usunęło. Rozumiecie to? Usunęło mi się. Jeden raz mi się usunęło i musiałem od początku całkowicie zaczynać.
No.
Tylko nie podchodź tak blisko, bo cię od razu nie złapał, nie?
Okej.
Ale poczekajmy. Ukrywa żywcem.
No to widzowie, to robię przerwę i widzimy się za chwilę. Już po przerwie, widzowie. No i teraz będzie ktoś jakiś dziwny.
Oby nie my.
O nie, ja chyba będę. Nie, ty. Weź, Sebek. No i widzowie, o tej społeczności to tam macie kanał społeczności.
Ej, to ja kupuję Jakuba. Ej, Jakuba kupuję.
No. Widzowie, i tam macie społeczności i moje głosowanie.
Ej, no co jest? Ej, ja już nie mogę w nim być. Ja w tej rundzie nie mogę być. Ej, gdzie ty poszedłeś?
Tam na dół.
Ej, bo ja mam... A. Ej, bo ja mam od razu... A nie, już poszedł sobie. Bo stał jak kołek.
Czekaj, a Sebek.
No ja nie mogę.
Co?
Ej, to weź przyjdź, albo nie. I powiedz mi, gdzie widzisz osoby już.
No, widzę tam w domku jest. I tam koło choinki.
W jakim domku?
W domku drewnianym.
Tam o, dobra.
I
Rozumiem, coś tam.
koło choinki w domku.
Jest tu chłop!
Gdzie? A no, widzę cię. Jesteś tam. No, widzę cię.
Dobra, tu nie ma.
No, to widzowie, to ja mam wygraną rundę.
Tak, ty masz. Znaczy tak to. Ej, widzę cię!
No, jestem na środku.
A nie, to nie ty.
To ja.
Czekaj, to jest. Okej, rozumiem. Dobra. Ej, wydawało mi się, czy. Albo widziałem typa.
To ja? Czekaj, zabij mnie. O!
No.
Ej!
No, mów.
Ej, czekaj, jest jakiś... Pod tym, pod kukułką tą, co się zaczynała runda. A kolejny w tym domku.
Serio? Ej, tu jest chłop.
A no, widzę go. W sałacie. O tu, gonisz go. Nie tu! Tutaj! W krzakach! Koło krzaków.
Gdzie on?
Skoczył tutaj, tutaj jest. Tutaj. I tu.
O, zblokowałem się. Gdzie on jest?
Tutaj.
Mam. Chodź.
A kolejna typiara jest tam. Widzisz ją chyba tam koło gorilla.
Nie widzę.
No, w gorilu. Pod tą, wiesz. O, i ty jesteś. I czekaj, i idź do tego domku drewnianego. O tego, widzowie, widzicie?
Ej, a jak ja mam...
O, i tamten.
Jak ja mam...
W kukułce jest.
Jak ja mam...
W kukułce jest.
No tak, no ale jak ja mam tam się dostać teraz?
Do gorilla pójdź. Do gorilla pójdź, a potem się przeteleportuj.
To? O, tutaj, takie. Ono tam w tym jest, na początku.
Tak, na początku. O tutaj, na tym drzewie, na tym drzewie.
Ej, bo mnie...
Tak?
Gdzie?
A nie, już w sałacie.
To czekaj, to Sebek, to pójdź do domku.
Skoczyła tam?
Tam na pewno ktoś jest.
O tu?
A nie. Nie ma. To już pewnie go zabiłeś.
Tu przy grillu mówiłeś, że jest.
O tutaj, no tutaj, tam, przy tej, tutaj, przy tym przykrywie. Przykrywa. O tutaj. Przy tej przykrywie. O tu, tam, za, tak, tam, nie, nie.
Tam na dole?
Tam za przykrywą.
Nie wiem, jak się tam dostać.
Widzowie, patrzcie. O tutaj, widzicie? O tu.
No właśnie chciałbym zobaczyć, gdzie to jest.
Jest typiara. O tu.
Nie mamy połączonych kamer. Ej, w sumie moglibyśmy połączyć.
O tu.
Ej, ale słuchaj mnie. Moglibyśmy połączyć swoje kamery, nie?
No.
Żeby było łatwiej. Gdzie? Gdzie?
O tutaj, tutaj, za tym. Za tym czymś.
Widzę ją. Jest!
O tak, o ta. Właśnie. Uff.
Pyk.
A?
No i 5 kredytów.
Mhm. To teraz ja mogę być.
No to średnio mi poszło. Mhm. Ej.
O, kuchnia.
Okej, kuchnia.
O nie, nie lubię tego.
Nie jest źle.
Nie cierpię tego, bo to jest okropne, bo tam nie ma gdzie się schować, prawda widzowie? O? Piszcie w komentarzach, czy tak, czy nie. On jakiś dziwak.
Kto jest? A nie ty. Co?
Jakiś dziwak.
I co jest? Wy to widzieliście, Dobra, nic, nic.
Co?
Zobaczysz na filmie.
No.
Nie wciskałem jakby tego, jakby co tego nie wciskałem. Tu jestem.
Bo my się oglądamy.
Chodź.
No, idę.
Dobra, chodź może skacz za mną.
No. Dobra, jesteś na krześle. Jestem. I gdzie się ukrywamy? Na stół?
Na stół dawaj, no.
No. O nie.
Widzowie wiedzą. Jakby się oglądał mój film, taki shorts chyba to był, czy tam film, ja już nie pamiętam.
A czekaj.
Widzowie, pamiętam, ja miałem chyba cheaty wtedy, miałem jeszcze cheaty. O, dobra.
Film! To był film. To czekaj, to chodź do kwiatka.
<gasps> Przynosi!
A no?
Dawaj!
Okej. Dobra, zbieraj to, bo ty zbierasz. A ja nie.
A co, ty masz dużo?
No, nie, mało. 42.
Postacie.
No, to już wygrywamy. Bo on nas nie znajdzie. To widzowie, to robię przerwę. Widzowie, no to już robię ten playa, bo Sebek mówi, że nagramy drugą część dzisiaj.
Nie, nie, nie. Nie chodzi mi o to. Chodzi mi o to w sensie takim, że teraz dogrywamy tą rundę i kończymy film i nagrywamy kolejny.
Mhm. Mhm. Okej, z tego samego.
Po tej rundzie.
No.
No tak, ale weź, ej, zeskoczymy tam na tą półkę, na tą pod nami.
Okej, no. Ty pierwszy.
Dobra, jestem, jestem.
No ja też.
Jest!
Jest. To ja się...
No i chodź, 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 chodź.
Nie, to ja się za książkę chowam.
Dobra, ja tu się nie da, dobra.
Ej, co to za książka?
Czyli trzeba tu się da.
Co to za książka? Widzowie, piszcie.
Chodźcie, widzowie.
O ta.
O nie, nie da się.
O ta.
O to?
No, o ta.
Ale to nie wiem. Alien, czyli kosmita.
No.
Rampage jakieś, nie wiem o co chodzi.
On a rampant. No to widzowie, to piszcie, co to jest i czy czytaliście, bo ja nie wiem, czy to w ogóle jest do sprzedania. O, chodź na kolejną.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Na kolejną półkę.
Widzicie? Mam jasno. Jak przejdziesz na sekundę na tego, zobacz na tego, nie? To wtedy masz jasno, jak wrócisz przez chwilę, masz jasno.
Na co?
<gasps>
Co?
Widzisz to, gdzie jestem?
No.
Dobra, ej, wygrywamy tą rundę, najwyraźniej.
Mhm. No. Ja oglądam IT.
I tak.
IT.
Tak, już musimy na pewno kończyć, bo już jest 19:40 już prawie.
Mhm. U mnie mniej to trochę.
Znaczy, chodzi mi o to, że nagrywamy zaraz nowy film. Ej, wiesz co, mam pomysł. Weź, czekaj. Weź podskocz teraz.
Czekaj, no. Podskoczę.
Skacz. Jest! Dzięki! Dzięki, jestem na książce.
Na książce?
Patrz.
No.
O nie, weź jeszcze raz, dawaj.
No.
Dawaj. Jest. Ej, brawo my jesteśmy.
To teraz ty.
Ej, on tam jest, on tam jest, ej, on tam jest, on tam jest, on tam jest, on tam jest, on tam jest.
Gdzie?
Tam, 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 tam.
A no? O nie, nas znajdzie. Dobra, ja już zeskakuję.
Nie. Tu, tu. Dobra. To tyle tego odcinka.
Mhm, tyle. No i widzimy się w kolejnym.